Śniadanko zjedzone, Agunia dopija herbatkę i zaraz ruszamy na kolejną wycieczkę, a gdzie to zaraz wam pokażę, ponieważ to trzeba zobaczyć na własne oczy, o, o tam, albo tam, albo za tamtą górę, nie wiem dokładnie, jakoś tam, no dokładnie, lecimy na ta IDE. właśnie, tak jak wam mówię na początku, lecimy na Taide, czyli największy szczyt, nie, jeden z największych szczytów w Hiszpanii, czy no największy? W Hiszpanii. Najwyższy w Hiszpanii szczyt, e, piąty chyba największy wulkan na świecie, najwyższy e, 3, tysią, ponad 3000 metrów, czy to 7000? No. Nie, no, nie wiem, raczej generalnie sprawdźcie tak. sobie na tam. Na pewno na 3 dzisiaj tak. wyjechać na tyle, ale jest taki trip, że musicie zorganizować sobie, jeżeli ktoś z was jest zapalony kocha hiking, no to możecie sobie parę miesięcy szybciej ogarnąć mm, by spłacać zezwolenie na wejście na jakąś jeszcze wyżej niż normalnie ludzie mogą z tym, że no mówię, to trzeba zrobić z, ze sporem wyprzedzenia no także na pewno na szczyt można do tylko trzeba sobie oczywiście ogarnąć jakieś zezwolenie na to no i co, będziemy jechać godzinę czasu w jedną stronę e, później e, z, mamy stop w miejscu, w którym jest kolejka, która zabierze nas na samą górę nie, nie na samą górę, nie, że co góry. No na samą górę może nie, może ale do któregoś tam pointu, nie? Mhm. Także taka kolejka mniej więcej jak mamy na Kasprowym Wierchu i, i po prostu... No, no zobaczymy co jest. No to będzie, będzie na pewno piękne... Ja nie wiem nawet czy to nie jest tam. To właśnie, tak, na... Górze samej tej. na pewno będzie widać czytałem dokładnie na gomerę. A dzisiaj jest bardzo piękna pogoda. No, nie? Bez, bardzo praktycznie jest praktycznie bezchmurne, przecież to nie znaczy, znaczy jest ma chmurki, ale ty widzisz, to one są nisko, te chmury. Mówię tam wysoko jest chmurna, czyli jest czyli naprawdę spokojnie. Bo widać, nawet osta, widzisz tam też te wszystkie. No a widzieliście ostatnio, bywało tak, że naprawdę nie było widać w ogóle tych szczytów. Było tak spore zachmurzenie, ale cię... Wczoraj na przykład. Klarownie. No, także będzie zajebisty trip. Jest i autko. Siadamy. Lecimy. Właśnie dojechaliśmy na Tajdę, ale może nie na sam szczyt jeszcze, ponieważ musimy dotrzeć o tam. Tam jest właśnie początek kolejki. Autko zostawiliśmy sobie tutaj. Pamiętajcie, żeby nic nie zostawać w autach e, w momencie przyjazdu tutaj, ponieważ często jest tak, że stoją tutaj takie osoby, które obserwują no i w momencie, kiedy widzą turystów, po prostu podchodzą, obczajają. Obczajają. E, patrząc w środku no i potrafią nawet wybić szybę więc generalnie żeby wam uniknąć takiego typu niespodzianek to po prostu zabierajcie wszystko z alta nie zostawiajcie nic Aguniu, jak jak samopoczucie kochanie cudownie jaka jest chłodna cudownie chłodno tak jak widzicie jesteśmy ubrani w w sumie zimowe kurtki, które przyjechaliśmy z Polski. Eee, może nie jesteś tak zimno, bo czuć to słoneczko, aczkolwiek ten wiatr jest taki groźny, no jak to w górach. To... Przyjemnie. Zatlenimy się. No i mamy troszeczkę, już jest zmęczony generalnie ja, Już czuję Pokój, każdy wkrok. A to teraz zaczęliśmy no. spacerek. Także idziemy tam, idziemy. O, a pokażę Wam te kolejki. Tak to wygląda, mm -hmm. proszę. Tu kolejeczka jest właśnie wjeżdża z Kubana Jasna, tam szczyt tam Tam, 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 daleko, daleko, daleko dobra lecimy malnika i rzucimy. Słuchajcie właśnie, jesteśmy już pod całą kolejką. Tak to wygląda, jest i toaleta, ale niestety trzeba chodzić w maseczkach, bo jest tutaj taki ban, który chodzi i upomina ludzi. O maseczki, także no niestety na świeżym powietrzu, nie wolno pooddychać świeżym powietrzem No, no i niech będzie eee, Kolega jest tam, zaraz zobaczymy, dowiemy się ile kosztują bilety I wjeżdżamy Także maseczki zakładamy Czekam na Agunię Poszła do toaletki eee, No i zaraz idziemy się dowiedzieć ile kosztują bilety Ludzie się dziwią, że nagrywam w ogóle jest i No i co ma. Idziemy po bilety. Chwila prawdy, czy jedziemy, czy nie wjedziemy? Czy wyjazd był na darmo, czy nie na darmo. a jak nie, to idziemy szlakami przed siebie i tyle. Słuchajcie, ogólnie niedzielnie kupuję bilet, ponieważ niestety, ale okazało się, że nie można jego kupić tutaj na miejscu, trzeba kupić online. Nie wiem czy to jest przez COVID, czy przez co, ale generalnie trzeba kupić wszystko online, także już mamy bilecik na 13. 10, no i mamy gdzieś około godzinki czasu, żeby po prostu pokręcić się tutaj w okolicy, tam jest restauracja jakaś. Także pewnie pójdziemy coś zjeść, bo mieliśmy bardzo, bardzo lekkie śniadanko, no a potem lecimy tam. W międzyczasie zatrzymaliśmy się na kawusie, na kanapeczkę, a się zjeść, zjeżdżał, być happy. Ja też zresztą. I tutaj macie takie małą restaurację, gdzie są różne kanapeczki, ciasta i tak dalej. Także bardziej taka kafejka. A my za jakieś pół godziny mamy zjazd. E, swoją drogą w ogóle to zapomniałem wam pokazać. Jak piękny widok jest w tej restauracji. Macie normalnie widok na góry. Także mega, mega, mega. Mamy bilety. Jesteśmy już tutaj w sekcji gdzie czekamy na wjazd. Czy jesteś podekscytowana sił. No. Także tak to wygląda. I tam zmierzamy. Thank you. Jesteśmy już właśnie w kolejce Gdzie musieliśmy jechać? Na pół metra wstępu? Na metra wstępu? A teraz jest ten napitek, że pójdźmy po Tutaj już nie ma opcji się zarazić Pamiętajcie to... o tym. <mulety> No już jesteśmy na samej górze Słynnego wulkanu El Taide. No i jest tutaj chłodno Nawet jest śnieg Ale nie wieje, nie? To jest najpiękniejsze ja nie jest to Słuchajcie, mordeczki, jesteśmy już na samej górze wulkanu El Taidę i Aga właśnie tutaj się poprosiła mnie o to, żebyśmy nagrali coś na temat śniegu śnieg jest tak jak widać, jest śnieg. Ludzie rzucają się śnieżkami. Normalnie mnie. Czyli zatykamy w uszach normalnie. Tak? Musisz ścię przypnąć. Z każdym step, 7000 metrów jesteśmy nad poziomem morza. Hit! To Pamiętajcie, żeby nigdy nie zabierać takich butów, jakie ja zabrałem, na takie wysokie podeszwie, bo po prostu można się wypieprzyć wszędzie. Dosłownie szedłem jakieś 10 schodków do góry i po chwili normalnie mi się zaraz tak kręcić w głowie, że mówię stop. Po prostu muszę e, odsapnąć na, na spokojnie po prostu. Słuchajcie, właśnie jesteśmy na górze. Poczno. Poczne ludzie wchodzą A my robimy korek A my robimy korek bo my możemy A co? A Patrzcie te widoki Ale to tam widać przyjechać bo to zdjęcie nie oddaje Dzień Zdjęcie nie oddaje Widać tylko jakieś białe coś, a to chmury są wszystko. Słuchajcie, nie Idziemy już w górę generalnie, ponieważ na dole tam jest też szlak, na którym można wejść. O, sorry takie niewygodne. Najwyraźniej już mi spadnie, nie spadł. Ale jest szlak też, który można iść. A te ludzie wszystko chodzą. Żałujemy troszeczkę, że nie możemy wejść na tę górę. O, tam. Ponieważ mogą tam tylko wejść osoby, które mają pozwolenie. Także teraz czas na foty. Słuchajcie, kochani, o, oh wow, to w ogóle wygląda jak piramida jakaś. Niesamowite. Słuchajcie, byliśmy na Altajde. No i co, zeszliśmy weszliśmy troszeczkę. Machaliśmy się. Machaliśmy się, naprawdę można, powiem Wam, się, można się naprawdę zmęczyć. Nie wiem, czy to jest po prostu, to jest mniej tlenu ogólnie, czy po prostu to ciśnienie, które jest tutaj na, na górze. tlenu. Więcej myślę, że ten jest. No tak. Szczerze mówiąc, jeśli jest, myślicie, że jest tutaj więcej tlenu, to napiszcie to w komentarzu. bo Po prostu nie wiem tego, szczerze mówiąc, ale może się chwilami naprawdę zakręcić w głowie. Także generalnie e, myślę, że nie, warto się nie śpieszyć, powolutku sobie wchodzić po tych górach, schodzić tak samo e, i, i na pewno wszystko będzie ok. My już generalnie kończymy tutaj przygodę na El zjeżdżamy z powrotem w dół. No i. Idziemy na spacer. Idziemy chyba na spacer. Niższym szlakiem, tak? Ale ty zobaczysz, co To jest w ogóle szlak w dół, żeby zejść. No dobra, nieważne, słuchajcie, na pewno warto przyjechać, warto zobaczyć. Można zrobić piękne zdjęcia. My, akurat, trafiliśmy na piękną pogodę i to jest najważniejsze, bo gdyby ta pogoda faktycznie była za chmurami, no to myślę, że niestety ten wyjazd byłby nieudany. Także mm. kochani, coś, by dodała do tego? Wszystko powiedziałaś. Także to było na tyle, słuchajcie, ostatni raz z tym widokiem. Chodź jeszcze, chodźmy Chyba zaraz sobie wyciąbimy nasze imiona. Ja na no, grupy na czole. Tak, żeby było fajnie, że to taki był nasz wspólny taki wyjazd jak para i tak dalej. My Myślisz, sobie, trzeba jakoś to uczcić, zróbmy sobie dziarkę, podpiszmy podpiszę Agunia i Teneryfa i Data i ten... Na no ten ryfie, Mati Maty powiem po raz pierwszy, że mnie kocha, także zdecydowanie nasze miejsce. Miejsce na pewno. Nie no, słuchajcie, generalnie wracamy właśnie z wycieczki z Elta idę i musimy wam powiedzieć, że faktycznie to fajne miejsce, dosyć. Fajne do zobaczenia, ale bardzo do zobaczenia. 70 euro za dwie, dwie osoby, w dół w i, w i w górę. Dobra, gra, wiadomo o co chodzi. No i co? I generalnie wiadomo, że że znaczy, tak, mieliśmy na tam nie godzina na tym tickiecie, ale można zostać spokojnie troszeczkę no, dłużej. I oni aż tak nie sprawdzają I tych do biletów dokładnie, tak, tak. nie? Eee, wiadomo, że jeśli przyjeżdżacie tutaj w czasach koronawirusa, no to trzeba mieć cały czas maseczki, bla, bla, bla. A to jest chore, że stoimy w kolejce co półtorej metra tak, od stop, a w takie na pakowanie jak kurde no po w słoiku. Po w, w słoiku albo jak. Krewetki, te. Albo sardelki. sardelki. Nie, nie, nie sardynki, te, sardyńki. krewetki, sardynki, tak, tak. <laughs> no także. Sardyńki, no co, lecimy teraz do auta. Odpalamy furę, jedziemy dalej, musimy znaleźć grudki, w ogóle jakiś sklep, ponieważ nie wiem czy słyszycie, mówię bardzo w ogóle wyraźnie, niewyraźnie, ponieważ zaschło mi tak w gardle, że ledwo potrafię językiem ruszać, więc mój język przykleja, przykleja mi się do podniebienia. chodź, chodź, napluję. Ale moja romantyczka. Cały czas? Chcę ci cały czas nagrywam. No tak, zgadasz. To jest nasz ostatni wyjazd. Dobrze, daj nagrać, jeszcze Nie, już nie chcę, teraz już nie Nie, ja chcę.